Dziś zabieram młodego kurwa na prawdziwą wyprawę wędkarską. No jest jeszcze...
Kartę muszę mieć, czy nie?
Młody jest... Co?
Kartę muszę mieć?
Tak. Kartę bzika. W tej czapce i wejdziesz.
No i co robimy, Adrian?
Idziemy łowić. Idziemy sprawdzić, czy młody umie operować wędką.
Jak FIFA.
Jak FIFA. Czy... Tamtędy się.
To było FIFA. To było zweryfikowanie hejtera.
Ja mam nadzieję, że ten materiał nie ukaże się światła dziennego, bo jakość była zła. Ja uważam, że światło.
Jakoś była dobra, teraz zadbałem, uczę się na błędach. Mam czapkę dzika.
<laughs> Ty, Kuba, ja wiem, że później chcesz oddać tą czapkę, ale oderwij metkę.
Nie, zostawiam.
Tu dostaliśmy kartę członkowską klienta ekskluzywnego do agencji Czarny Lotos. <laughs>
Mamy zaufanie dla ekskluzywnych klientów.
Pierwszy zestaw we wodzie. Zapowiada się obiecująco. Co z tego wyjdzie, się okaże.
Ty, ale ty masz tutaj zestawik, k***a, cały plecaczek.
Jaki? Młody jest profesjonalistą. Za to się... Ja to tak mówię. Chwila nieuwagi i znowu sukces. Chyba tu na gumę będzie trzeba atakować z dołu. Tam już widzę, Kuba szykuje jakąś największą, jaką ma. Kuba taką półmetrową gumą będzie machał.
Spokojnie. Co to jest? Do dziewięciu kilo?
Ty, a w razie dla kontentu, jakby nic nie wzięło, to pod... damy kamerzystę, żeby zanurkował, złapał nam żyłkę i powiemy, że holowaliśmy z... <laughs> Ty, a wiemy, na co kamerzysta weźmie. Nie, no ja to setkę bym mu przywiązał na końcu. Będziemy, zrobimy legendę, że taki sum nam się złapał. Co tu mamy? Żabusię jakąś mamy, jakiegoś woblera mamy.
Wiążę, kurde, przypon, bo oczywiście nie mam swojej wędki.
Killer?
Czemu?
Bartos zobaczył zajebistą wędkę z Daiwy i stwierdził, że, że, że zapomni zabrać.
Ja się obsrałem i... Mówię, nie, ja to bym się lepiej. Mówię, jak złapię na moją, to normalnie pół ryby jest dopisane do mnie.
Biało-niebieska perła Predator.
To się nazywa policja.
Policyjna, no.
Jest takie, no chyba tak się nazywa.
Ta, policyjna.
Nie gadam z psami.
Ulubione brania to mam chyba na gumę. Lubię, jak podbijam i z podbicia jest takie... Wiesz, o co chodzi? Jebnięcie.
To kurwa jest jakaś żyłka, gdzie by leżała.
Powiem tak, opowiem teraz małą. Ty widziałeś, jak się tam y, zakręcił taki... Widziałeś to? Ty, widzisz ten wir? Powiem wam historię. Jak zostałem kłusownikiem z, z własnej niewiedzy. Kiedyś poszliśmy łowić z moim kolegą, jeszcze byliśmy jarzębiami. No i leszcze miały tarło, nie? I wpadliśmy na genialny pomysł, bo łowiliśmy w tym, tam gdzie one miały tarło i nam się zaczepił taki leszcz z półtora kila za bok.
No to my wpadliśmy na genialny pomysł. Mówimy, kurde, będziemy zakładać algę, rzucać w ten to tarło, zacinać i będziemy za bok wyjmować te leszcze. Bo myśleliśmy, że odkryliśmy nowy sposób na łowienie i że czemu nikt tak nie łowi? <laughs> Rozumiesz to? W pół godziny nawaliśmy po dziesięć leszczy takich po półtora kilo w górę. I kurwa, przyjechał jakiś wędkarz i kurwa, no już prawie do kontroli doszło. No lipa była straszna. No ale to z naszej niewiedzy, bo byliśmy jarzębiami. Nie wiedzieliśmy, że jesteśmy kłusownikami i łowimy na taki, chyba to się szarpak nazywa. Reklama w kapeluszu ostatnio Bzika dała nam dużą zdobycz, mam nadzieję, że teraz też tak będzie, bo ty, bo okazuje się, że kłamiemy ludzi na tych reklamach.
Coś, czego potrzebuje każdy hunter.
O kurde, ale ryba. Bziku, podbierz mi.
O Jezu.
Ale sztuka. Siły nie ma. Dwa metry do brzegu rzucił. Myślę, że to żaba się rzuciła. Kuba przyjdzie tak. Możesz mi zarzucić dalej? Bo ja nie mam siły. Patrzcie, kurwa, lekka główeczka zacie. Kurde, idzie pod, pod wiatr. Odezwał się do mnie jakiś chłop, kurde, z tego wędkarskiego, że wyśle mi wędkę i gdzieś mi zginęła wiadomość od niego. Więc jak oglądałby jeszcze raz odcinek z ryb, to może napisać jeszcze raz, <laughs> bo nie mogę znaleźć tej wiadomości. Bo odezwał się ktoś, nawet nie pamiętam jakiej, kurde, jakiej marki te wędki, ale powiedział, żebym wysłał adres i wyślę mi wędkę i kurde mi zginął gdzieś w tych wiadomościach. Jak jest jeszcze zainteresowany, chociaż po tym odcinku może nie być. <laughs> Jak nic nie sławimy, to, to niech napisze, bo gdzieś mi zginął.
Ty, no ja liczę, że coś będzie złapane w końcu.
Ja też. Znaczy jak nie złapę teraz drugi raz kamerzystą, to ja wiem, co przynosi im pecha. Nie chcę tego mówić głośno. Ale Kuba, chyba po prostu ten kamerzysta, kurwa.
Ty, ale no jak byłem z Kubą, to były ryby.
Ale piłeś na pewno, kurwa. Ry, ryby lubią alkohol.
Widzisz, Adrian. Oszczędzasz na kamerzyście, nie kupujesz tutaj prowiantu.
Mam cytrynówkę w aucie. Chyba weselną jeszcze moją. Chcesz?
Już mi się podobasz.
Przynieść ci?
Kuba, jak ci się to podoba łowisko wybrane?
Nie wiem, kurwa, czy tym, w tym bagienku coś pływa.
A co wy tu robicie?
Co? My tego.
Ryby. Ale szczerze, tu na spinningowym najmniej łowiłem, bo je...
Uuu.
Młody za dużo siły ma, zobacz, człowieku, wyczucia nie ma. Chlasta tymi k***a małymi chudymi rączkami, zobacz. Szczela plecionka mocna.
Ty, Adrian, a co jak tu nie ma ryb?
No właśnie coś mi się wydaje, że płacę tu trzydzieści złotych, akurat na spinning to byłem tu trzy razy w życiu i złapałem chyba tylko raz. Czyli mogą oszukiwać.
Sprawdzone miejsce.
Nie no, chyba powiem ci z całej łódzkiego, tutaj tak z Łodzi, no to chyba to najbardziej odwiedzane łowisko i najlepsze opinie ma. On nie zna łowiska, ja znam tutaj tajne triki. Nie no, nie wiem. Wydaje mi się, że to w tym zakolu może być dobrze. Że jak stoi coś dużego, to tutaj. Ja zawsze lubię rzucać pod coś, jak mam taki wyznaczony cel, że jest jakaś kurde lilia, albo jakieś krzaczki. Nie lubię łowić na otwartej wodzie. Wolę właśnie takie ekstremalne. O, widziałeś ten rzut? Widziałeś ten rzut? Widzowie widzieli? W to samo miejsce.
Nagrałem.
Niesamowite, że można mieć taką celność, co?
Adrian, jak ty to robisz?
<laughs> Wiele osób pyta mnie, Adrian, jak ty to robisz?
<laughs>
Tobie wszystko tak łatwo przychodzi. Ja mówię, teraz mamy takie fajne <laughs> czasy. A co jak tu nie ma ryb?
No właśnie, mi się wydaje, że oni walą w chuja.
Ja powiem więcej, wydaje mi się, że walą k***a w zielonego krasnala. Ostatnio złamana wędka, co dzisiaj? Co dzisiaj nas czeka, moi kochani? Co dzisiaj dzisiaj w naszym odcinku? Ej, co dzisiaj przygotowaliśmy dla was? Zgadnijcie.
Mi się wydaje, że to chuj jest, kurwa, nie.
<laughs> Mi się wydaje, że tu kurwa nie ma ryb.
Bartosowi powiedzieli, żeby tu łowił, a to jest staw pod karpia.
Młody, ty jesteś w Łodzi, tutaj nawet na komercji k***a nie biorą. Właśnie nie wytrzymuje ciśnienia. Porzucał dziesięć minut, łapka już spuchła. Będzie jak wczoraj FIFA.
<laughs> Ty, a jak było?
Co?
FIFA.
No wygrał przypadek. Dawaj, idź po akumulator z bębki i będziemy łowić prądem. Jak nic nie złapiemy.
<laughs> Wszystkie wypłyną wtedy.
No to chodzi. To chodzi, żeby najwięcej nałapać. Ludzie. Tu nikogo nie ma.
Patrz, tam będzie.
Gdzie? Kuba, przecież ty się nie znasz na wędkarstwie.
No ja byłem kurwa razy na rybach.
Tak. Od trzech lat oglądam regularnie jest. Było, kurwa. Od trzech lat oglądam regularnie Discovery Rzeczne Potwory. To na początek wystarczy. Kurwa, muszę ogarnąć ten bagażnik. Żona zamknęła bagażnika i mam... napadało mi do bębki. Czego się nie wybacza dla żony. Ty mówisz jak ten. Jak wikłacz. Zobacz, jak jestem wyrozumiały. Wy, wybaczam dla kamerzysty jego chlanie regularne w robocie i dla żony takie właśnie wybryki też wybaczam. Boże, jak jestem wyrozumiały. Ja to ci czasami zazdroszczę. Ja się zastanawiam, czy sam nie zostać kamerzystą.
<laughs> Ty, ty.
Ty, ty, ja zastanawiam się, czy sam... Patrzę na tą robotę mojego kamerzysty i tak, nic nie robi, pojeździ się, pośmieje, popije.
Postoi z kamerą.
Przecież to jest żyć nie umierać robota. Ja się namęczę, natrenuję dietę, natrzymam.
Ryj obijesz.
Takim życiem.
<laughs>
Ty, zmieniam robotę. Kuba! Bierą dla ciebie, czy nie bierą dla ciebie? Dla jej, czy dla jego? Próbujemy się dogadać z Kubą po olsztyńsku. My na trzeźwo nic nie złapiemy. Kuba, chodź, na miarę! Moi widzowie, niech ta butelka kamerzysty Muszynianka was nie zmyli.
Chodź na... <laughs>
To Kuba przywiózł bimber z Olsztyna, czysty. Czysty siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent.
Ambrozja.
Ambro... Ambrozja, to nie bimber, to ambrozja.
Uważaj. I co?
Uff. Dobra. Mówię, tą reklamówkę z tymi przynętami tak zaczepię, to bym zwariował. To chyba by było jedyne, co by się dzisiaj wydarzyło na tych rybach.
Nowy oryginalny ten pomysł na markę odzieżową.
Pomysł?
Jako że z Poznania jesteśmy, Gzik.
Co <laughs> to znaczy gzik?
<laughs> Nie wiesz co to gzik?
Który z Gzikiem?
Nie.
Twarożek taki, twarożek taki, no. Gzik.
A zobaczcie, nowy t-shirt jest bzika. Nie widzieliście. I kapelusz, dzięki któremu miałem łowić po, po, potężne ryby.
Plecionkę sobie pod kolor kupiłem. <laughs> Kapelusza, żeby outfit mi pasował. Nie. Szło.
Ja na takim małym stawku nigdy nic nie walnąłem nawet. Ja już rzadko łowiłem na takim.
Kuba w Olsztynie to takie oczko wodne miał na łabędzie, kurwa, karmienie i na karpie kolorowe. Tam staw się zaczyna od siedemdziesięciu hektarów u nich.
Przy tym, przy...
A jezioro powyżej. <laughs> Kimoniarze i karpiarze to to samo mówią. Jakbym miał przełożyć karpiarzy na kogoś ze sportu, to nazwał ich kimoniarzami. Kuba, ty jesteś kimoniarzem?
Nie, już od dawna nie. Pewnie raz kimona robiłem z dwa lata temu. Nie wiem, z rok temu.
A robisz w kimonach tak to?
Ale to... Co?
Robiłeś czasami w kimonach?
Robiłem czasami, ale to...
Ja to miałem kimono trzy razy w życiu na sobie.
Z, nie wiem, z czte... od czterech lat... Nie, od trzech już tak nie robię regularnie. Zdarzyło się parę razy, a tak przed...
To ja...
Przed wcześniej robiłem regularnie, startowałem w kimonach nawet.
Ja to miałem trzy razy kimono na sobie. Jedyne co się nauczyłem, to w miarę wiązać pas. <laughs> Popadki dziadku dostałem od teściowej. Leżały dziesięć lat na strychu. I ten, i to chodziłem tak, bo jeszcze tak kurde nie miałem dużo sprzętu parę lat temu i chodziłem i mówię, tam tyle wędek na tym strychu było po dziadku, nie? I chodziłem i mówię do teściowej, teściowa według te wędki.
I dała.
No nie, na początku nie chciała. Dopiero po gdzieś czterech, pięciu latach yy, w związku z moją szanowną yy, małżonką, bo powiedziała, że a skąd ja mam wiedzieć, czy wy będziecie razem? Nie deklarowałeś się jeszcze na nic.
Aha. <laughs> Czyli pod włos cię wzięła, kurwa, na wędkę.
<laughs> Chciała mnie przekonać, tak, żebym się... O, za, ty, za wędki oświadczył. Ja mówię, nie ze mną te numery. I ten. I dostałem, jakieś tam powybierałem sobie pierdoły, na działkę porobiłem takie spławikówki. Kuba! Żartowałem. Przyszliśmy na łowisko, które jest tylko woda, woda i trzciny, nie ma ryb i zapłaciliśmy jeszcze za to pieniądze. Ostatni raz tak się dałem naciągnąć mojemu kamerzyście, że zna się na kamerowaniu człowieku. To był ostatni raz, kiedy ktoś mnie oszukał. Szczerze? To się czuję, jakbym wyszedł do walki i miał remis. To zero zero jest, to powiem ci, czuję się, jakbym wyszedł do walki i remis miał po walce.
Czasami dobry i remis.
<laughs>
Zależy jakie to okoliczności.
Czasami remis to zwycięstwo. <laughs> Ręka jak młotek, pa.
Legenda.
To Kuba tak ogłusza sokerem. Karpia na święta.
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Zobacz, jaki dumny. Zobacz, jaki dumny z siebie. Dobrze, o Kuba tak. Chciałem go zabić. Niech się cieszy. Ty, mogłem zabić, a tylko złamałem rękę. <laughs> Mówię, Kuba jest brutalny. Po Fifie wczoraj wyczaiłem. Po tym jak za każdym razem się cieszył, jak mnie faulował.
Jaką mu sprawiała to radość, a czerwona najbardziej. <laughs> Dyskwalifikacja sprawiła mu największą radość. I już wtedy zapaliła mi się lampka, że to psychol. <laughs> Ciśnienie było złe, pogoda była zła, warunki były niesprzyjające, jednymi słowy. Dziki, my już jesteśmy po przygodzie wędkarskiej, jakże ciężkiej. Strasznie się namęczyliśmy na tych rybach, bo powiem tak, co drugi rzut to była dosłownie gruba ryba.
Naszarpaliśmy się ryb.
I się kurwa namęczyliśmy trochę. Kuba chciał jechać na maka, ale powiedziałem mu, że nie ma takiej możliwości.
Kuba kamerzysta.
<laughs> Kuba kamerzysta chciał jechać na maka, więc będziemy jedli chipsy proteinkowe, bziki z Jim Beama. I co? Truskaweczki.
Ty, dobre. Nawet.
Czy zajebista?
Kamerzysta.
O, dobra.
Czekaj, to za...
Ty na przekąskę? Na robieniu wagi? Nie? Bziki po lecach, po, po rybach polecamy. Kończymy ten średni odcinek, bo nie udało się nic złapać.
Uważaj, bo to kurde nie, nie są tanie rzeczy.
Kuba dograje, Kuba wygrał nagrodę pocieszenia, wędkę, przyjeżdżając do Łodzi, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję, gratuluję pierwszego miejsca. Ja też miałem pierwszy, ale ja nie dostałem nagrody. <laughs> Byśmy ex aequo.
Zdobyłeś, to jest nagroda.
Także mam nadzieję, że następne jedziemy na rewanż do Kuby. Kuba ogarnie lepsze łowisko, w którym są ryby.
Tak.
Chociaż jak wychodziliśmy, szefo nas urabiał, że ktoś złapał suma parę dni temu pięćdziesiąt kilo.
Nie, to było tak, że szefów wpuszczał tam suma i wtedy cyknęli fotkę, że ktoś złapał.
Tak. I, i, i zrobił zdjęcie. I, i powiedział, że był złapany. Także bziki, widzimy się niedługo.
No.
Wbijać do Kuby na odcinek i wbijać do mnie na stronę Bzika. Kuba też podlinkuje i Kuby odcinek też będzie podlinkowany. Także wbijać, lajkować
To się wytnie, to się wytnie. <laughs>
i dużo wyświetleń, dużo subów, dzwoneczków i co tam Kuba się jeszcze robi?
Lajków.
I lajków. Pozdrawiamy.